O, dzieci, wiem ja już, co będzie. Święty Marcin do nas przybędzie. Wszystkie dzieci powtarzajcie za mną. Święty Marcinie! Święty Marcinie!
Stoję przed wami.
Przybądź prosimy. Opowiem wam, mili, coś niecoś o świętym Marcinie, od którego śmierci już kilkaset lat minie. Był oficerem rzymskim, dzielnym, sprawiedliwym, a przy tym bardzo, bardzo dobrotliwym. Wołajmy wszyscy. Święty Marcinie!
Święty Marcinie!
Święty Marcinie!
Święty Marcinie!
Przybądź prosimy!
Nie słyszę was.
Urodził się w węgierskiej krainie, w pogańskiej jeszcze rodzinie, ale serce miał bardzo, bardzo dobre, do pomocy zawsze szczodre. I zawołajmy jeszcze raz. Święty Marcinie!
Święty Marcinie!
Święty Marcinie!
Święty Marcinie!
Przybądź prosimy!
Przybądź prosimy!
Pewnego razu, jadąc na koniu, przy drodze spotkał żebraka, drżącego z zimna srodze. Od razu pomyślał, jak ja tu pomóc mogę. Najlepiej, gdy dam mu płaszcza swego połowę. I znowu zawołajmy. Święty Marcinie!
Święty Marcinie!
Święty Marcinie!
Święty Marcinie!
Przybądź prosimy!
Dzieci kochane, jeszcze tylko chwilkę cierpliwości, a będziecie świadkami cudu miłości. Już zbliża się Marcin na koniu, więc radośnie go witajmy i radośnie wszyscy śpiewajmy.
Marcin, Marcin, święty Marcin, dobry był, więc zapalmy lampki swe, aby każdy mógł zobaczyć, co dobrego uczynił.
A teraz wszyscy tu zgromadzeni, i wielcy, i mali, uważnie słuchajcie, dokładnie patrzajcie. Oto Marcin zatrzymał rumaka, bo już spostrzegł biedaka i słyszy głos drżący, głośno o litość wołający.
O dobry rycerzu litości, bardzo proszę o trochę miłości. Ach, zatrzymaj się, o zlituj się.
Już się zlitowałem, bo się zatrzymałem.
Dostojny żołnierzu, strasznie mi zimno na tym rubieżu.
Nie bój się, kochany człowieczku, zaraz cię przyodziam moim kawałkiem płaszcza.
Tak, dobry panie, daremne było moje wołanie. Wielu ludzi przeszło obojętnych, swoimi sprawami zajętych.
Kochany człowieczku, ja trochę inni niż ci wszyscy. Zaraz dostaniesz ode mnie kawałek serca.
Najwięcej mi trzeba, bardziej jak wody i chleba, okrycia ciepłego, przed zimnem chroniącego.
Zaraz już wyciągam okrycia kawałek, zatrzymaj się na chwilę. Masz ty, mój kochany człowieczku, kawałek mego płaszcza od serca oddany. Niech cię utuli, niech cię ogrzeje i kiedy patrzysz na to, pomyśl o mnie i o wszystkich innych w potrzebie, tak jak ja.
O dzięki ci, dobry panie. Już nie straszne zimno dla mnie, czuję się ciepło w całym ciele. Panu Bogu podziękuję w kościele.
Bardzo się cieszę, że mogłem cię obdarować fragmentem mego płaszcza. Jak będziesz w kościele, to i za mnie, i za wszystkich, którzy dobrze czynią, dziękuj zawsze w kościele.
Dziękujcie razem ze mną, dzieci, dziękujcie i zawsze się miłujcie, a świętego Marcina w dobroci naśladujcie.
Marcinowi nasz pożegnanie pokiwajmy i głośno ze wszystkich sił wołajmy. Marcinie, Ciebie kochamy. Marcinie, Ciebie kochamy. Marcinie, Ciebie żegnamy.
Marcinie, Ciebie żegnamy.
Ja się jeszcze nie chcę z wami żegnać. Jeżeli ktoś chce zrobić sobie zdjęcie, to zapraszamy. Tutaj są przygotowane rogale świętego Marcina. Jest taki zwyczaj, że na świętego Marcina obdarowuje się nie tylko płaszczem, fragmentem płaszcza, tak jak otrzymał tutaj ten żebrak, ale są rogale dla każdego dziecka, tak? Tutaj dwa aniołki obok świętego Marcina będą rozdawały rogale. Dzieci zapraszamy po kolei do zabrania sobie rogala. Proszę rozdawać. Od świętego Marcina dla każdego serduszka. Pojedyncze, dobrze? Najpierw po jednym, żeby dla wszystkich starczyło.
Szanowni Państwo, ja też zabiorę, dwa głosy powiem. Oczywiście święty Marcin rozdaje rogale dla dzieci, a mamy dla Państwa przygotowany kiermasz w Domu Kultury. Zapraszamy wszystkich do Domu Kultury. Tam mamy przygotowane także rogale dla Was, dla dorosłych. Mamy wino grzane, kawę. Bardzo zapraszamy na kiermasz teraz do Domu Kultury. Ale dzieci teraz proszę, niech podchodzą do świętego Marcina.
Idź jeszcze do księdza, powiedz dla Soni jeszcze. Idź po rogalika. Ale
Mama, a ja ci mam to powiedzieć?
Powiedz, że dla Soni jednego rogalika jeszcze. Tam Grzesiu ci do. Idź jeszcze. Idź. No idź, Simona, bo mnie nerwuje. Jezus. Szefie, idź. Szefie. Ach, mi się normalnie.
Marcinie, niech oni czekają, bo jeszcze będą.